Wysoki Sejmie, jeżeli państwo chcecie przedłużać posiedzenia, to możemy przedłużać posiedzenia. A pana posła Niesiołowskiego i pana posła Biernackiego upominam. Proszę, proszę panowie nie podnosić głosu i nie wprowadzać zamieszania, tylko proszę uprzejmie wysłuchiwać wystąpień. Jeżeli dyskusja merytoryczna będzie, każdego do państwa posłów. Ten dzwonek chyba trzeba będzie większy. Kto jest przeciw? Dziękuję. Kto się wstrzymał? Dziękuję. A kto to się wypowiada? Przepraszam państwa. Wczoraj także były kłopoty.